Jak zwykle na trasie, jakieś zmiany? Nieduże chyba.
Cały wyścig, jeżeli chodzi o, o cały wyścig, na pewno duże zmiany, ponieważ no, startujemy z, z Nadbałtyku, jedziemy do Tatr i tutaj kończymy w Krakowie. Pierwsze cztery etapy to są etapy płaskie, ale bardzo długie. Każdy etap grubo powyżej dwustu kilometrów. Jeżeli chodzi o sam, o sam Kraków, no to też będzie jazda indywidualna na czas, która będzie kończyła wyścig, ale też zmiany, bo w ubiegłym roku startowaliśmy z Wieliczki i kończyliśmy w Krakowie, a w tym roku będziemy startowali w Krakowie i kończyli w Krakowie, czyli z rynku. Myślę, że dla kibiców to będzie o wiele większa atrakcja, bo będą, będzie można zobaczyć tych kolarzy, którzy startują i którzy przyjeżdżają na metę, czyli będzie cały czas kontakt z zawodnikami. No, myślę, że jest to taki wyścig dynamiczny bardzo, bo mamy te cztery etapy płaskie, dwa górskie i czasówka. No ja tutaj bardzo liczę tak w duchu na, na dobrą jazdę Polaków, bo wystartuje ich ponad dwudziestu. No i szczególnie będę bardzo kibicował Rafałowi Majce i Michałowi Kwiatkowskiemu, którzy pokazują się bardzo, bardzo mocno w tym zawodowym peletonie, bo cudowny początek sezonu Michała, teraz fantastyczna jazda Rafała podczas Giro d'Italia rokuje na to, że, że Polacy naprawdę już dochodzą do tego szczytu światowej czołówki, jeżeli chodzi o poziom sportowy.
Czyli w tym roku właściwie będziemy mieli Polaka faworyta już takiego bardzo, bardzo mocnego.
Ja myślę tak, no zobaczcie Państwo, jak, jak taki Michał Kwiatkowski startuje w tym wszystkich klasykach wiosennych i wymieniany jest jako faworyt, no to tutaj, gdzie on już pokazał na Tour de Pologne, że zajął drugie miejsce, natomiast Rafał Majka zajął czwarte miejsce, też mając pecha, przewrócił się, także myślę, że naprawdę oni już pokazali, że oni potrafią walczyć na tym wyścigu i, i są młodzi, to są chłopcy, którzy mają niecałe dwadzieścia cztery lata, rozwijają się po przejechaniu tak wielkich turów jak Giro d'Italia, czy Tour de France, czy całe te wiosenne wszystkie wyścigi, nabywają doświadczenia i, i myślę, że jest kwestia tylko formy, trafienia w dobrą formę, żeby mogli walczyć o zwycięstwo.
A Michał Kwiatkowski dojdzie do siebie, bo w Tour de France zdąży wypocząć, bo no, blisko są te dwa duże tury.
Ja mam doświadczenie na, na sobie i na Leszku Piaseckim, gdzie startowaliśmy w Tour de France. Tydzień po Tour de France jechaliśmy w takim wyścigu Dauphiné, gdzie na pięć etapów my jako Polacy wygraliśmy pięć. Piasek wygrał trzy, ja wygrałem dwa końcowe, wygrałem klasyfikację generalną, czyli jeżeli się przejedzie to w dobrej formie, jeżeli się przyjedzie ten wyścig, że ta forma nie maleje, a rośnie, a na ogół jeżeli się jest się dobrze prowadzonym, dobrze przygotowanym, tak jest, także może przyjechać tutaj w wielkiej, wielkiej formie i może walczyć o zwycięstwo.
Powiedział Pan, że Tour de Pologne to taka kolarska Liga Mistrzów. Kogo będziemy mogli zobaczyć za granicą, jakie znane kolarze?
No, będziemy mieli dziewiętnaście tych zespołów, które są w Pro Tourach, World Tourach. Te zespoły, które teraz widzimy na Giro d'Italia, będziemy je widzieli na Tour de France, również przyjadą do Polski. Patrząc na charakterystykę wyścigu, myślę, że przyjedzie tutaj dużo sprinterów. Nie wiadomo, czy nie przyjedzie Cavendish, czy nie przyjadą inni. No, jak i również tacy Kolarze, którzy no może nie jeżdżą po wielkich górach, tak jak Contador, no ale którym takie góry właśnie jak etap Zakopane Szczerbskie Pleso czy Bukowina Bukowina będą pasowały i ta jazda indywidualna na czas, która będzie mogła decydować o, o zwycięstwie, będzie pasowała. Także na pewno ja się nie obawiam tutaj o, o, o fantastycznych zawodników i wielkie gwiazdy.
Wjeżdżacie na Słowację, to pierwszy, pierwszy, mówi pan, że to taka forpoczta nowych, nowych, nowej współpracy. Jak to ma wyglądać i, jakie, i co się zmieniło w związku z tym wjazdem do Słowacji?
Na pewno dorzucamy tutaj bardzo jeden piękny górski etap, prawda? Bo z Zakopanego do Szczerskiego Plesa ta końcówka jest bardzo ładna, tam są dwie rundy takie dwudziestoparokilometrowe, no i na pewno to atrakcyjny wyścig, a do tego też nadaje tej takiej no, formy międzynarodowej wyścigowi, bo zobaczmy, wjeżdżając na Słowację automatycznie uruchamiają się całe media w Słowacji, telewizje, wszyscy są bardzo zainteresowani, tym bardziej, że Słowacy mają świetnych kolarzy, przecież tutaj odkryliśmy Petera Sagana, który wygrał w Krakowie właśnie, wygrał cały Tour de Pologne, także u nich też jest bardzo duże zainteresowanie kolarstwem, podnosi to prestiż, a też w kontekście tego, że właśnie Polska ze Słowacją występują o organizację igrzysk, zimowych igrzysk olimpijskich. Myślę, że to jest taki dodatkowy argument, gdzie pokazujemy, że wielkie imprezy sportowe organizowane przez te dwa państwa mogą być zorganizowane na najwyższym poziomie, takim organizacyjnym i sportowym.
Ale wciąż ten Gliczarów na najtrudniejszym etapem, czy ten słowacki jednak?
Gliczarów, Gliczarów nawet daliśmy mu nazwę Ściana Bukowina, bo na ogół takie, takie podjazdy mają, jak oglądamy te klasyki Giro delle Flandrie czy inne w Belgii, czy gdzieś, to każda góra ma jakąś swoją nazwę, więc postanowiliśmy ją ochrzcić tą górę w Gliczarowie, że to jest Ściana Bukowina, także na pewno będzie, będą tam cztery podjazdy, cała ta runda trzydzieści osiem kilometrów, także na pewno to, to tam będą zawodnicy walczyć, no wiemy jak tam jest, wiemy, że ta góra jest bardzo ciężka, były takie lata, gdzie zawodnicy nie byli zbyt dobrze przygotowani sprzętowo i musieli nawet zawodowcy schodzić z roweru, żeby tam podejść pod tą górę, także na pewno, na pewno to będzie bardzo ciekawy królewski etap.
Powiedział pan, że Tour de Pologne jest oceniany już bardzo wysoko, bo dziewięćdziesiąt dziewięć około osiem dziesiątych procent pod względem organizacyjnym. Dzięki czemu tak, tak wysoko? To czym się charakteryzuje ten, ten wyścig?
Na pewno my Polacy pokazujemy, że potrafimy zorganizować tego typu imprezy, że, że co jest oceniane głównie bezpieczeństwo, prawda, że dbamy o bezpieczeństwo zawodników, hotele, wyżywienie, cała ta strefa organizacyjna, tutaj naprawdę niczym, niczym nie odbiegamy. Nawet takie detale, dojazd z hotelu na start, tego nikt nie robi, a my znakujemy strzałki, są. Ja sam po zakończeniu kariery sportowej byłem przez trzy lata dyrektorem sportowym, pamiętam wyjazdy gdzieś do Hiszpanii czy gdzieś do Francji, żeby dostać się do, z hotelu na start, to nieraz był jeden wielki stres, jeszcze G P S-ów nie było, którędy dojechać, jak dojechać, prawda? My tutaj dbamy o to, że, że każdy, kto przyjeżdża, czuje się dobrze. Jesteśmy bardzo, bardzo gościnni, to jest bardzo wysoko oceniane.
No i dobór tras, to wszystko, co przygotowujemy, to też patrząc na, na przygotowania wspólnie z Leszkiem Piaseckim, to patrzymy też tak trochę z punktu kolarza, co by kolarze chcieli, prawda? Nie, nie robimy tego tak jak zwykły organizator, że tylko go interesuje ilość kilometrów i tak dalej, tylko patrzymy też, żeby dobrać to i to wszystko jest bardzo, bardzo wysoko oceniane przez samych zawodników, jak i również przez te komisje, które oceniają organizację wyścigu.
Panie dyrektorze, bo pamiętam, że było troszeczkę narzekań na realizację te- telewizyjną, ale ponoć słyszałem, że w tym roku ma być, ma być coś nowego, coś, coś lepszego.
Wspólnie z Telewizją Polską postanowiliśmy bardzo poprawić realizację telewizyjną, czyli robimy nową grafikę, nową grafikę, która będzie informowała widza o tym, co się dzieje w peletonie, czyli jak jest ucieczka, jaka jest przewaga tej ucieczki nad peletonem, jak jest strata, jaka jest strata, prawda, kto jest w tej ucieczce. Te wszystkie informacje staramy się i będziemy to robili naprawdę. Do, dokładamy trzecią kamerę, która będzie pokazywała to, co się dzieje za peletonem, tego też nam trochę brakowało. Także myślę, że te standardy realizacji no, będą na równi z Tour de France, tym bardziej, że Telewizja Polska współpracuje z firmą, która na, na co dzień robi takie wyścigi jak Tour de France czy Paryż-Dakar, rajdy. Także tutaj mamy, mamy dostęp do najnowszej techniki i będziemy się starali widzom bardzo, bardzo przybliżyć, zajrzeć do tego peletonu do środka.
Przed nami jeszcze Skandia Maraton, tak? Wszyscy mogą wziąć udział w tym wyścigu. Idea jest taka, aby dojechać do mety i wspólnie się bawić, tak? I jak na ten moment wygląda? Można się jeszcze zgłaszać do tego wyścigu?
Można się zgłaszać, zapraszamy wszystkich. Nawet jeżeli ktoś tam zapomni, to w dniu wyścigu można przyjechać, można się zgłosić, będzie otwarte biuro wyścigu. Teraz można przez stronę internetową na Skandia Marathon Lang Team się zapisać, ale mówię, nawet w dniu wyścigu wystarczy mieć rower, kask i już można wystartować. Bardzo wyścig przyjazny dla wszystkich, bo to jest no taka, można powiedzieć nawet no wyścig, to jest taka nawet parada, trochę rajd, bo można go potraktować sobie jako wyścig i tam się ścigać ostro, ale też, żeby sobie, nie wiem, pojeździć po, po lesie, pojeździć po pięknych terenach, wybrać sobie dystans taki krótszy, niedługi i sobie wspólnie nawet z całą rodziną przejechać to, mając numer, mając kask, mając pełne zabezpieczenie trasy profesjonalne, mając opiekę i czuć się takim trochę kolarzem, bo już ktoś, kto zapina numer startowy, jest, startuje w gronie, no to już tą adrenalinę się czuje. Jeszcze może, może bym tu do, dorzucił od siebie, że tak, że podczas dużego turu też jest rozgrywany Nutella Mini Tour de Pologne, tu też będzie w Krakowie rozgrywany, yy, czyli to jest taka impreza dla dzieci i młodzieży, gdzie rozgrywamy ją na metach wszystkich etapów. Natomiast w Krakowie będzie jeszcze finał, ponieważ do tego wyścigu dzieci i młodzieży dorzucamy Puchar Młodzików, Puchar Polski Młodzików, czyli to już są tacy zawodnicy młodzi, ale już są zrzeszeni w klubach. I żeby zachęcić ich jeszcze bardziej do uprawiania sportu, no widzieliśmy to, co, co się kiedyś działo, bo już to robimy, ten, tą imprezę od czternastu lat organizujemy. Ilu fajnych zawodników się przewinęło przez tę imprezę, między innymi Michał Kwiatkowski, można powiedzieć, jest dzieckiem takim Tour de Pologne, bo też tam startował. Jest to taka idea, gdzie chcemy zachęcić dzieci i młodzież do, do, do jazdy na rowerze i tutaj będzie wielki finał. I również w, w Bukowinie Tatrzańskiej Będzie rozegrany wyścig Tour de Pologne Amatorów, gdzie będą właśnie, gdzie będą mogli wystartować każdy, kto będzie chciał przejechać sobie trzydzieści osiem kilometrów, zmierzyć swój czas po tej samej trasie. Tak, tam są trzy podjazdy, Ząb, Bukowy, ten Gliczarów, gdzie będzie ta ściana Bukowina, no i meta, meta w Bukowinie. Także chętnie zapraszam wszystkim, sam też, sam też wystartuję.
Jacyś staramy się będą bo wiem, że na przykład jeżdżą.
Na pewno, na, pe-, na pewno, słuchajcie, w ubiegłym roku wystartował e, e, Brudka, e, który reprezentował strażaków i były rozgrywane, w tym roku też będą rozgrywane Mistrzostwa Polski Strażaków. No i, i tam zdobył Mistrzostwo Polski, to olimpijczyk, piękny medal, również wystartuje w tym roku.